Może wystarczy tak spiąć.
Tylko sobie zdjęcie wstawię.
Dobra, dobra. Generalnie ja już się raz przewoziłem na autostradzie kiedyś, jak ci paliwa zabrakło. Do Ciechocina, nie wiem, czy kojarzysz.
Ty mnie podwoziłeś? Aha, co byłeś tym pomarańczowym samochodem z drogi.
No. Tak, tak, no.
O, no to zajebiście.
Dwa lata temu, także możesz teraz ty nie przewieźć.
Zajebiście. Pomogłeś nam wtedy mocno. Ogólnie do dzisiaj to opowiadam jako anegdotę na zlotach, że miałem taką sytuację, bo najlepsze jest to, że to było tym challengerem.
No.
Ja dwa razy zrobiłem taką samą akcję, tylko raz się dotoczyłem do Orlenu, a za drugim razem zjechałem na Ciechocinek.
Aha.
Pojedziemy sobie tam i tam zaczniemy driftować.
Dobra.
I jak?
O, masakra, zajebiście. Ja pierdolę, ale zajebiście.
Tak to wygląda.
Nie no, mega. Ile już się opon poszło?
Słucham?
Ile opon poszło już?
No dzisiaj na jednym komplecie, bo mokro.
A, no jo.
<laughs> Także jest oszczędność, ale za to dużo paliwa pali, bo na odcince dużo.
Aha.
Ale tak normalnie to z dwadzieścia kompletów by poszło.
O kurde.
<laughs>
Dobra. To dzięki bardzo.
Proszę bardzo, trzymaj. Eee, tak, o.
<laughs> Dobra.
Trzymaj się, dzięki.
O.